Co, do 10 tysięcy?
No dzisiaj będzie, ja będę dzisiaj, zobaczysz na GTA, zostanie ci coś.
1300 zł dostałem od Kazika. <laughs> I muszę jechać na łyso, ziomek!
Kazik, wysyłaj tysiaka, to ja z Rafonem od razu się będę ciął.
<laughs> Ten, co powiedział w ogóle.
Kazik to jedziesz na łyso 1300 zł.
Ten, co powiedział w ogóle do żywca, do ziomka, wysyłaj 1000.
Wysyłaj tysiąca, Kazik, ja Rafonowi pomogę, będzie mu lepiej.
Ej, i muszę na łyso się golić, ziomek, rozumiesz? I 5 dych jeszcze teraz dostałem. Ja tam bekę w ten ketchup czy ketchup, brat. Ja, jak to? O co chodzi? Kosa. Ej, rozumiesz, koleś wysłał 1300 zł i muszę się <laughs> jebać, kumasz?
Kosa ja tam bekę w ten ketchup czy ketchup brat hehe 50 zł.
Kumasz temat? A ja jeszcze dziś chciałem iść na siłownię.
No.
Ja nie pójdę, nie wyjdę z domu, ziomek, nie wyjdę.
Ty zamawiaj czapkę jakoś.
Ja mam, ale kurwa, no sypie, przecież ja będę na streamach w czapce.
O ja.
Temat jest spalony, nie?
No to aż chyba wyłączę swojego streamka i będę to oglądał.
Ty pierdolisz?
No.
Będziesz to oglądał?
No, będę cisnął bekę, że ty cisnąłeś kiedyś bekę, że ja jestem łysy. <laughs>
Dobra, ja nagrywam Instagrama, że widzów mam 6,5 koła i że golę się na łyso i że no i oznaczę cię. Siema, patrzcie, tu ze mną koleżka jest Noras. Pomachaj. No, dajcie mu followa. I ten. I mam 6600 widzów mam.
A ja nie mam Noras na
I w tej chwili muszę golić się na łyso. Więc kanał Marcin Krasucki, jedziemy, golimy się na łyso.
A ja nie mam Noras na
Ja wiem jak masz. Ja cię oznaczę.
Tak, wiesz? Ja zmieniam nazwę, niedługo będzie Noras.
Jak masz tam?
No Iwanek, podłoga gruby.
Dobra, mam.
Normalnie, tak o.
Kazika bym oznaczył, ale pewnie se nie życzy, bo szanuje prywatność, a to zaraz 60 typa by go, kurwa,
Wbiłeś? Dobra, to chuj.
męczyłoby go.
Za darmo, za darmo, za darmo to robię, za darmo.
Za co? Co robisz za darmo?
No, za darmo.
Się ogolisz? Co on będzie robił za darmo? Patrz, oznaczyłem cię, nie? Pa.
Normalnie.
Za.
No, widzę.
O. Siema, byku, kiedy golisz banie? No, z 2 minuty jeszcze i się... Patrz! Typ się ketchup, skurwiel.
Krajs siema byku, kiedy golisz banie XD pozdrowisz D 3 złote.
O. O chuj. Si. Si, wariacie keczupa.
Aż słyszę dźwięk, głos mojej babci w uszach. Marcin, chcesz keczuba do tego? Zamiast keczupa, keczupu, to Marcin, chcesz keczuba do tego? Pokaż. <laughs> 7200 typa, nie? Rozumiesz?